Wow, wyszło nowe oprogramowanie. Podobno można hakować przez telefon. Zaczepiste. Dobra, biorę, nagrywam i lecę testować. Okej, chyba powinno wszystko działać. Dobra, to lecimy. Hmm, dobra, wszystko powinno chyba działać. Zobaczmy, co by można było tu zhakować. Może tą kamerę. Okej, dobra. Systemy sprawne. No to hakujemy. Ło, ale super. No hej. Co tam? Widzę, że masz ładne e, konto w banku. Tak, tak. Dziękuję. Świetne są te haki. No hej, to jest to oprogramowanie, o którym mnie prosiłaś. No tylko wiesz tam, nie rób z nim nic głupiego, okej? E, a może byśmy się umówili na jakąś kawę, czy nie? E, okej, nieważne. To na razie, cześć. Siema, dobra, masz tutaj to oprogramowanie, o którym ci mówiłem, tylko nie rób z nim nic głupiego, okej? Masz, na chwilę możesz się pobawić, ale nie rób z nim nic głupiego, okej? Okej, dobra, na razie. Dobra, y, pa, pa, kończę, pa, pa. Czyli tak, miałem kupić mleko, masło, ser, e, jaj. Co to do cholery? To ja? Nie, to nie ja. No daj im na pięć minut coś wartościowego do ręki. No, no daj im na pięć minut. No ja wiedziałem, że tak będzie. No ja wiedziałem. To piękny dzień na przejażdżkę łodzią. Najlepiej jak najdalej od miasta. Ta.